Cześć, witajcie na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam super przepis na orzeźwiającą tartę z kremem lemon curd. Do przyrządzenia takiej tarty będziemy potrzebować 250 g mąki, 120 g masła, 2 łyżki śmietany, jedno żółtko oraz jedno jajko oraz 5 łyżek cukru. Do przyrządzenia lemon curd będziemy potrzebować sok z cytryny, ja użyję taki z butelki firmy Limmi, skórkę startą z jednej cytryny, 3 jajka, 150 g masła oraz 3/4 szklanki cukru. Do tego użyję jeszcze fasolę, żeby obciążyć ciasto przy pieczeniu oraz blaszkę do pieczenia i papier. Listę składników oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. No to zabieramy się do pracy. Na początek zrobię sobie ciasto kruche, ponieważ będzie musiało trochę poleżeć w lodówce. Do miski wrzucę sobie mąkę, jajka, cukier, masło oraz śmietanę. I ładnie zagniotę z tego ciasto. Na początek sobie posiekam masło, żeby mi się lepiej robiło. Wyciągnę sobie na stolnicę, żeby wyrobić ciasto. Możemy oczywiście jeszcze podsypać sobie mąką. I chwilę je wyrobimy. I tak wyrobione ciasto wkładamy do folii na 30 minut do lodówki. W międzyczasie zrobimy sobie krem lemon curd. W międzyczasie, gdy ciasto nam się chłodzi, zrobimy lemon curd. Ja zrobię go na parze, ale możecie też zrobić normalnie w garnku na palniku. Do miski wrzucam sobie jajka, cukier, skórkę z cytryny Oraz sok z cytryny. I to razem połączę i będę tak podgrzewać około 20 minut. Po 15 minutach możemy dodać masło. I razem łączę te składniki. Oczywiście palnik mam jak najmniejszy ustawiony. Mieszamy to od czasu do czasu. Taki lemon curd możecie też wykorzystać do innych deserów, nie tylko do tarty. Jest naprawdę bardzo dobre, na przykład do lodów. Nasz lemon curd już trochę zgęstniał, teraz dodam sobie do niego masło. Jeszcze tak 5 minut potrzymam, aż to masło się rozpuści. Jeżeli chcecie, żeby wasz lemon curd był trochę gęściejszy, możecie dodać łyżkę mąki ziemniaczanej. Ja się właśnie zastanawiam, czy trochę nie dodać, żeby mi się to później nie rozpłynęło. Dodam sobie trochę. I ładnie trzepaczką to wymieszamy, żeby nie było grudek. Ok, nasz lemon curd jest już gotowy. Teraz odstawiamy go do wystygnięcia i będziemy piekli naszą tartę. Na początek natrzemy sobie naszą blachę. Rozsmaruję na niej masło. Okay. I teraz będziemy wałkować. Stolnicę posypię sobie mąką. Wyciągam ciasto z woreczka.
Chwilę je wyrobię. I teraz zrobię taki okrąg, żeby włożyć na blaszkę. W międzyczasie piekarnik już sobie nagrzewam na 180 stopni. Będę piekła najpierw 20 minut z fasolą na wierzchu. Tak, wiem, to śmiesznie brzmi. Po 20 minutach zdejmę tą fasolę z papierem i jeszcze 15 minut dopiekę. Układam ciasto na blaszce. Oczywiście resztę ciasta odkrajam. Możemy dokleić je tam, gdzie jeszcze są jakieś prześwity, żeby się nic nie zmarnowało. Ok, myślę, że już jest gotowe. Nasze ciasto nakłuwamy widelcem. Wtedy od spodu się tak fajnie podpiecze, nie tylko od góry. Ok. I teraz magia z fasolą. Układam papier i wysypuję na to fasolę, żeby obciążyć ciasto. I tak wstawiam do piekarnika na 20 minut. Po 20 minutach zdejmę tą fasolę i jeszcze przypiekę od góry. 20 minut już minęło, teraz wyciągnę i zdejmę naszą fasolę z tego naszego ciasta. Oczywiście fasolę możemy później jeszcze wykorzystać. Nic się z nią nie stało. Ręką lepiej. I wstawiam jeszcze na 15 minut. Tarta jest już gotowa, wyciągnę ją z piekarnika i wystudzę. Gdy będzie już zimna, nałożymy nasz lemon curd. Naszą tartę przełożę sobie na paterę.
I wyłożę nasz lemon curd. Rozsmaruję ładnie. I przygotowałam sobie pomarańcze oraz cytryny do ozdoby. Oczywiście ozdobić możecie według waszego uznania, jak tylko chcecie. I listki mięty. I nasza tarta jest już gotowa. Życzę smacznego. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie orzeźwiające desery. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa! No to zabieramy się do pracy. Nie zabieramy się do pracy. <laughs> Listę składników oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. No to zabieramy się do pracy.
Jeszcze raz, bo dźwięki miałem włączone.
Wiem, widziałam.
Na zdrowie.
Masło. Oraz śmietanę.
Jeszcze raz.
Oraz śmietanę. Ja zrobię go na parze. Możecie też zrobić go normalnie na gazie. Nie tak chyba było. Na letnie upały się przyda. Oczywiście upałów jeszcze nie mamy, ale niedługo będą. Dobra.